I Jacek Laskowski, zapraszamy na solidną dawkę piłkarskich emocji. W dzisiejszym spotkaniu Liverpool zagra przeciwko Norwich City.
Mecz Liverpool, Norwich City. Ale to zrobił Cornet przy piłce, Korea.
Na ekranach widzą Państwo, w jakim ustawieniu zagra dzisiaj Liverpool. Zagrają w ustawieniu cztery cztery dwa z pomocnikami ustawionymi w romb, odpowiedzialnymi za utrzymywanie się przy piłce i jej szybki odbiór.
Moreno. Dobra, przejęli piłkę, będą rozgrywać pół godziny. Benteke. Bielik.
Benteke.
Benteke.
Wspaniała wrzutka.
Tuta do Korei, ale miało pójść do Sturridge'a. Cornet goni.
Mulumbu.
Mulumbu.
Hulahan.
A zajebiste przyśpiewki. Nic z tego nie rozumiem, ani słowa. Zarąbiste.
Jakob. Szansa! Po raz pierwszy piłka w siatce w tym spotkaniu. jeden do zera.
Hej, Jacob.
Pierwszy gol w ósmej minucie spotkania.
Ten Benteke jest tak mało obrotowy. No dobra, nie da się denerwować.
Liverpool przystępuje do natarcia.
Czy już aż tak tymi meczami się nie przejmuję.
Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał.
To czuję to, że wygram. W drugiej połowie wejdzie Munir.
Olson.
Wejdzie Junuzupar, czy jak tam się nazywał. Junu, Junuzowicz. Strzeli z wolnego. Będzie dobrze.
Wrzucił w pole karne. I teraz świetna interwencja bramkarza.
Nie ten trik, ale dobra. Ważne, że zadziałało.
Meyer. Aut dla Liverpoolu w pobliżu pola karnego przeciwników.
Traci Meyer. To jest out.
Piłka natychmiast trafia na murawę.
Ale no szybko wystaw się ktoś na podanie.
Benteke.
Bieli, kuźwa. Lepiej się wystawiaj, lepiej podawaj, no.
No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Ale znakomicie to wyłapał.
Flanagan, jeszcze mu piłka odskoczyła. Cornet.
Liverpool. Słuszna decyzja arbitra.
A kogo?
Rzut wolny.
Dla mnie chyba. Cornet.
Uwaga, Liverpool przesuwa się z piłką do przodu.
To był faul według mnie.
Redmond kontra Moreno.
Ależ walka o piłkę. Jakob.
No nie!
Hulahan! Ależ znakomicie obronił.
Wybronił, dobrze Drągowski.
I będą rozpoczynali rzut rożnego.
Ale twarz. Tak trochę nie przypomina tej, co była na obrazku. Na awatarze. Na portrecie, kuźwa, na herbie, na czymkolwiek. Cornet wybiega z kontrą. Podanie do Sturridge'a, który jest szybszy. Jakby miał cztery gwiazdki sztuczek, to już byłby to pewny gol. Cornet, Flanagan.
Czy zdecyduje się na wrzutkę?
Bielik.
Coraz bliżej bramki przeciwnika Liverpool.
Moreno, ale podanie, Benteke. Benteke, faul. Chyba taki olbrzym sam, się by się, sam by się nie wywalił.
Hulahan.
Kuźwa, ty odgwizdasz jakiś faul, już trzeci był, zanotowałem.
No, nie miał kto dojść do tego dośrodkowania.
No i nic, kuźwa, nie odgwizda.
Po tym zagraniu gra będzie wznowiona przez bramkarza.
Tam przed polem karnym. Chyba jak Flanagan się kiwał jeszcze. I teraz też było przy podaniu.
Angel Correa.
Trzy faule co najmniej. Laporte, proszę cię, dajesz się ojechać jak małe dziecko. Bielik przejął piłkę, ale stracił.
Hulahan. Jest okazja! Dobra decyzja, słabe wykonanie. Piłka opuszcza boisko i rozpocznie za moment bramkarz.
To on super ofensywny.
Meyer.
Meyer.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Meyer robił to, co robił na początku przyjścia Liverpoolu, czy samotna akcja, ale nie wyszło mu to.
Dobrze próbował, ale stracił.
Mówię, nie mam... To był zły pomysł wystawienia teraz Bielika. Jeszcze słabsza drużyna powinna być.
Strata w środkowej strefie boiska. Angel Correa.
Cornet, Flanagan.
Flanagan. Jest szansa na dośrodkowanie. Piłka trafia do przeciwników. Jarvis.
O, Jarvis tu gra. Jest dobry. Ma siedem pięć chyba. Albo miał w zeszłej Fifie co najmniej.
Jakob. I Hulahan!
Ale to rozegrali.
Szkoda! Niecelnie.
Ale pod złym kątem miał piłkę i nie strzelił.
Cornet. Taric do Korei.
Angel Correa.
Korea.
Nie ma gwizdu. Jest faul, jest rzut wolny. Doskonałe miejsce do strzelenia bramki.
No, no muszę coś sprawdzić. Ech, prawa. To mam tu lewą. Sturridge i wiem, że Moreno ma lewą. Cornet.
Ależ wspaniale.
A, no. Miałem tego skrytą nadzieję, że wyjdzie. Ale piłka do Mejera dotarła.
Meyer. Powinien dośrodkować.
Meyer się przeciska, przecisnął się. Meyer!
Ależ kapitalna interwencja.
No nie!
Znakomicie złapał.
Nie, to było bez przesady, no teraz bramkarze są zbyt O P. Normalny bramkarz by się od razu nie rzucił. Byłby bardziej gotowy na strzał niż na rzucenie się do piłki.
jeden do zera.
Mogłem zlutować Meyerem. Od razu Bielika zmienię na Junuzowicza. Potrzebne jest tam doświadczenie.
Czas ucieka nieubłaganie. Druga połowa. Słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza. Może on poderwie zespół do walki.
Będzie trzeba prawe skrzydło zmienić. Munira tam wstawić.
Olson.
Przejął. Podanie do Benteke, ale to biegnij!
Brawo, interwencja na najwyższym poziomie.
No kurde, zawsze pół metra brakuje. Zawsze.
Szansa!
Jonuzowicz!
Świetnie, brawa dla bramkarza.
Ładnie strzelił, ale wybronił. Meyer, ładny trik. Meyer. Junuzowicz.
Będzie szansa na bramkę. Znakomicie chwyta.
Ale przyblokowane podanie.
Ulahan.
Kurde, mają piłkę. Na mojej połowie, ale przejął.
Kan.
Kan. Byłe podanie.
Jarvis. Czekają nas zmiany. Ciekawe, jak to wpłynie na ich grę.
Pełen energii zawodnik powinien ją ożywić.
Mulumbu.
Przestańcie rozgrywać tą piłkę. pięćset podań musicie zrobić zawsze.
No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą.
Znalazł się na czystej pozycji.
Benteke.
Piłkę przejmują rywale.
O kurde, jakby tu był Sturridge. Benteke jest mało obrotowy, ale jest silny za to.
Whittaker. Hulahan.
Długo za Benteke będzie grać Origi, gdyż Benteke... No nie, wolałbym Balotelliego już, szczerze powiem.
Mulumbu. Fatalne podanie, no i strata.
Czekam aż wróci.
Meyer. Alberto Moreno.
Moreno. Korea. Moreno. No co tak...
Uuu, szkoda.
Tak długo zwlekał, że aż na spalony zdążył wejść. Munir. A Majera jeszcze podtrzymał. Tak z sześć minut może.
Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
Następnego autu tam spalonego i tak dalej. Dobra, <laughs> mówiłem do następnego, niech będzie. Origi.
Mamy aut i zacznie Liverpool.
Munir.
Jakob. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Whittaker.
Kurwa Moreno, ty jesteś taki wolny przy nim.
Ale znakomicie! Zagrał piłkę głową.
A obrońcy taki, tacy zrąbani przy nim.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Munir, tylko dolno możesz blokować. No i dobrze. I oczywiście zamiast podać do tego przed nim, to podał do kolejn-, do tego dalej, co był.
Katastrofalne podanie, łatwa strata. No strzela! Szansa po strzale głową. I piłka w rękach bramkarza.
Drągowski, Origi.
No, takie zagrania często kończą się utratą piłki.
No weź się, kurwa, w końcu coś strzelcie, a nie. Miecie pierdolone.
Jakob. Mulumbu.
Mulumbu.
Whittaker. Ale znakomicie rozgrywają. Uderzenie takimi strzałami go nie pokonają.
Obroni Drągowski, dobrze. Byłem pełni skupiony. No! Ja pierdolę, no kuźwa! Czemu żadne podania nie wychodzą? To, co wychodziło w piętnastce na pstryknięcie palcem, tu nie wychodzi w ogóle.
Whittaker.
Podaje jakoś piętką, próbuje, odbija mu się od głowy, od klaty, w ogóle jak... Tu nie wiem, on na piętkę.
No i strata piłki. Ładnie po skrzydle.
Origi wchodzi.
Czeka teraz na partnerów.
Origi siedzi.
Jest bramka! Mamy remis.
Jeszcze jeden.
Jest remis. Czekamy na rozwój wypadku.
Olson. Tak jak sobie któryś z nich stanie w kącie i sobie postoi, to się tak zdenerwuje. Chyba aż E A powyzywam.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Wejdę na ich ten forum pomocy technicznej i ich powyzywam, że są gównami, że coś takiego produkują, że koleś biegnie w ruch, nie można mu piłki odebrać.
Jarvis.
A ona powie, że ten, ta osoba, która tam będzie, że e, no to nie ma na to wpływu, czy jakoś panu pomóc inaczej.
Precyzyjne dogranie głową. Uwaga, Liverpool przesuwa się z piłką do przodu.
Korea. Origi.
Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Liverpool wznowi od wrzutu z autu. Alberto Moreno.
Berto Moreno. Nie ma komu odegrać, Benteke, no kurwa, Benteke. Benteke tylko na główki.
Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła.
Na dobijanie, no widzicie.
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu.
Taki kuźwa wolny, taki kurwa drewna, drewniany.
No, najwyraźniej trener uznał, że
Ola tak. Tak to zrobię. Bo jeszcze lepiej to zrobię. <laughs> Jeszcze jedną rzecz sprawdzę. Jakoś biegu, no proszę cię, jeszcze jesteś taki... Równowaga, no. cztery osiem.
pora dać szansę innym. Szykują się zmiany.
Na pewno przyda im się wypoczęty zawodnik.
Origi.
Origi.
Liverpool przystępuje do natarcia.
Origi doprowa- doprowadzi do wygranej naszej drużyny.
Oj, a jednak słupek!
Super! Jeszcze nie dobił. Nikt nie dobił, nikt się nawet nie ruszył. Każdy patrzy na tą piłkę wmurowany.
Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie.
Jak to strzelisz, Origi?
Oj, tym razem nie udało się trafić.
Kurde, chciałem powiedzieć, że jakby to strzelił, to miałby wmurowane miejsce zamiast za Bentekę.
Ale grać przez zewnątrz jest naprawdę groźne.
Junuzowicz. To chyba ostatnia akcja w tym meczu. Ostatnia szansa na to, by jeśli strzelą, odnieśli zwycięstwo. Jakob. Whittaker.
Blokował Bentekę. Tam Sturridge.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
A.
Przed sekundą
No ta akcja była Origiego. Trafił w słupek. To jest w ogóle za fair play. Nie miałem żadnego faulu w tym meczu. Znaczy nie, spodowa- nie, spod- nie spowodowałem. Wenezuela.
No wiesz, ten pierwszy gol mogłeś zrobić lepiej.